pięćset złotych w naszym kraju to jest bardzo magiczna kwota, która wielu osobom kojarzy się dobrze, no bo każdy, kto ma dziecko, jedno, dwójkę, trójkę, to dostaje właśnie tą kwotę albo jej wielokrotność co miesiąc na konto. Te pieniądze można przeznaczyć na różne rzeczy, ale ja, jako fan nowych technologii, powiem, że najlepiej je przeznaczyć na smartfon. I to nie oznacza, że trzeba brać smartfon na raty, bo pięćset złotych w zupełności wystarczy do tego, żeby kupić całkiem niezłe urządzenie. Jeszcze kilka lat temu smartfony za pięćset złotych to był po prostu technologiczny szmelc, którego nie dało się używać. One były źle wykonane, one się zacinały, one po prostu były straszne. Czasy jednak się zmieniają, technologia idzie do przodu, a my możemy kupować smartfony za pięćset złotych, które oczywiście nie są tak dobre jak modele sztandarowe, ale przynajmniej da się z nich komfortowo korzystać. Na początek w kilku słowach powiedzmy, co potrafi smartfon za pięćset złotych. Na pewno urządzenie takie pozwoli Wam na przeprowadzanie rozmów, na używanie komunikatorów, na uruchamianie praktycznie wszystkich programów. Trochę gorzej może być z grami, bo większość z nich oczywiście będzie działać, ale część działać nie będzie, a część będzie się zacinać. Więc jeżeli jesteście hardkorowymi graczami i lubicie cały czas grać na smartfonie, to lepiej dołożyć dwieście trzysta złotych do urządzenia takiego jak na przykład Xiaomi Redmi Note siedem, na którym już te gry będą działać po prostu lepiej. A tutaj mamy do czynienia z takimi prostymi smartfonami, prostymi urządzeniami, które pozwolą nam na większość rzeczy, ale nie na wszystko. Tanie smartfony tak naprawdę mają dwie pięty achillesowe. Jedna z nich to akumulator, bo to tak naprawdę ciężko pokazać w specyfikacji, bo nikt się nie interesuje, co to są te miliamperogodziny, ani na ile to starcza, ani nic, więc producenci to wykorzystują i często ładują za małe akumulatory. Niestety, tak się dzieje, więc o tym trzeba sobie samemu poczytać, kiedy wybieramy odpowiednie urządzenie, a druga pięta achillesowa tych urządzeń to jest aparat. No bo te aparaty są, jak widać tutaj nawet mamy dwa tylne aparaty, mamy też aparat z przodu, ale co z tego, skoro te aparaty robią naprawdę straszne zdjęcia, takie, które nawet nie nadają się zbytnio na Facebooka, bo są po prostu takie byle jakie. Kolory są nie te, szczegółowość jest nie ta, no taka bardziej chińska zabawka niż pełnoprawny aparat, a kiedy kupujemy smartfon za siedemset czy tysiąc złotych, ta jakość drastycznie się poprawia. Więc ponownie, jeżeli jesteście fanami fotografii mobilnej, no to smartfony za pięćset złotych niekoniecznie są skierowane do Was. Po smartfonach za pięćset złotych nie należy się spodziewać też jakichkolwiek bajerów, chociaż to też się zmienia, bo na przykład już nawet w takich urządzeniach mamy czytniki linii papilarnych, dzięki którym można łatwo taki smartfon odblokowywać, ale to mimo wszystko nie jest standard. Więc jeżeli na przykład chcecie płacić zbliżeniowo, to raczej nie znajdziecie takich smartfonów, które oferują N F C, to znaczy niektóre są, bo ja jeden taki znalazłem, tutaj go nawet od razu otworzę.
MyPhone Prime trzy i on faktycznie kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i on ma N F C, można nim płacić zbliżeniowo, ale co z tego, skoro ma trochę innych wad, przez które raczej nie będzie warto go kupić. I mówiąc o tanich smartfonach, nie można pominąć zupełnie modeli z systemem Android Go, czyli taką odchudzoną wersją Androida, która jest skierowana na biedniejsze rynki, a dzięki temu działa też lepiej na smartfonach tanich. Tutaj mamy urządzenia, które są wyposażone w zaledwie jeden gigabajt ramu, tutaj mamy Redmi Go, tutaj MyPhone'a Fan osiem. I te urządzenia naprawdę działają dosyć sprawnie. Oczywiście nie tak jak normalne smartfony mające trzy cztery gigabajty ramu, ale jak na sprzęty z kilka razy mniejszą pamięcią jest naprawdę nieźle. Ale mimo wszystko to są sprzęty kosztujące nawet nie pięćset, tylko zaledwie trzysta złotych i nie polecałbym ich większości użytkowników. To są urządzenia bardziej skierowane do osób, które miały telefon i szukają takiego telefonu tylko żeby dało się przejrzeć pocztę, zobaczyć zdjęcie, tak naprawdę okazjonalnie korzystać z tych funkcji inteligentnych. Więc mamy takie zamienniki telefonów, które są bardzo, ale to bardzo tanie i jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ich temat, to zapraszamy do naszego filmu, bo właśnie tym smartfonom poświęciliśmy kilka miesięcy temu cały materiał. Póki co je zostawiamy i nie będziemy o nich mówić więcej. I kiedy pozbyliśmy się tych dwóch smartfonów z Androidem Go, zostało nam w stawce tak naprawdę pięć urządzeń. I tutaj od razu informacja dla osób, które są fanami teorii spiskowych i będą zaraz mówić, że Wam zapłacono na tych pięć to są aż trzy sprzęty MyPhone'a. Tak faktycznie jest, bo MyPhone po prostu chyba znalazł swoją niszę i zaczął wydawać bardzo dużo sprzętów do pięciuset złotych, które kosztują właśnie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych albo coś takiego. Więc tak, mamy tutaj MyPhone'a Pocket Pro, który wyszedł w lipcu, mamy MyPhone'a City dwa, który wyszedł w sierpniu i mamy trochę starszego MyPhone'a Prime trzy, który wyszedł w czerwcu, więc wychodziły miesiąc po miesiącu. Poza tym mamy tutaj jeszcze model Alcatel jeden S, który miał premierę niedawno, no i oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć smartfonu Xiaomi, czyli Redmi siedem A. Zacznijmy od smartfona najstarszego, który wyszedł w czerwcu, czyli i tak jest dosyć nowy, czyli MyPhone Prime trzy. I to jest sprzęt naprawdę ciekawy, bo jako jedyny tutaj ma N F C, czyli można nim płacić zbliżeniowo. Naprawdę fajna rzecz. Poza tym mamy tutaj też czytnik linii papilarnych. Sam smartfon jest naprawdę nieźle wykonany i wydaje się całkiem niezły, przynajmniej jeżeli patrzy się na specyfikację, bo mamy tutaj trzy giga ramu, mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, mamy gniazdo słuchawkowe, mamy notcha, mamy wszystkie standardy łączności, których potrzebujemy. Jest jednak pewne ale, a nawet dwa. Pierwszy to jest ekran, który wygląda naprawdę strasznie. Ten ekran mi się nie podoba, Ten ekran jest przede wszystkim za mało szczegółowy, bo tutaj jest rozdzielczość dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści albo coś podobnego i to niestety widać. Tutaj te piksele aż biją po oczach i to nie jest trochę to, czego bym się spodziewał. No i mimo że mamy tutaj smartfon za pięćset złotych, to trochę chciałbym też ponarzekać na design, bo te ramki są naprawdę grube, a ten podbródek na dole jest naprawdę straszny i wygląda tragicznie. Więc jeżeli jesteście fanami ładnych urządzeń, raczej po to nie sięgniecie, a jeżeli chcecie mieć tani smartfon i płacić nim zbliżeniowo, to raczej nie macie innego wyboru niż to po prostu kupić. A skoro jesteśmy przy podbródkach, to przy okazji chciałem Wam powiedzieć, że w sobie lubię tylko dwie rzeczy i są to właśnie podbródki. Drugie urządzenie, którym chciałbym powiedzieć, to też jest MyPhone, tylko tym razem jest to MyPhone wydany w lipcu i jest to MyPhone Pocket Pro. Urządzenie ładne, przynajmniej w pudełku, bo tutaj widzicie, jak strasznie zbiera odciski palców. To jest właśnie, tak wygląda ta błyszcząca taka obudowa z gradientem, więc trzeba będzie czyścić i czyścić ten smartfon. Z przodu z kolei ten smartfon jest znacznie ładniejszy, bo mamy bardzo cienkie ramki. W sensie nie bardzo cienkie, ale kiedy porównamy to z tym Prime'em trzy, to naprawdę wygląda to fajnie. Smartfon też jest mniejszy, bo mamy tutaj ekran pięć przecinek siedem cala, a nie ponad sześć, więc wygodnie leży w dłoni. Mamy czytnik linii papilarnych, nie mamy płatności zbliżeniowych, mamy trzy gigabajty ramu, trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, ale jest bardzo mały akumulator, dwa tysiące siedemset miliamperogodzin. Moim zdaniem mógłby być trochę większy, no bo wtedy smartfon działałby po prostu dłużej, a tak rozładowuje się w ciągu dnia. To jest to, o czym mówiłem, w tych tanich smartfonach to bardzo często występuje. Poza tym nie mogę narzekać na jego wydajność, na jakość rozmów telefonicznych i tak dalej, bo to jest po prostu bardzo porządny smartfon. Gorzej to wygląda, jeżeli chodzi o aparat, ale o tym też wspominałem, w tej półce cenowej nie należy się spodziewać niczego super. Tak to po prostu wygląda. I nie ukrywam, że w mojej opinii to były te trochę mniej ciekawe smartfony, bo MyPhone Pocket Pro tak naprawdę moim zdaniem nie jest sprzętem złym ani dobrym, jest takim sprzętem dosyć nijakim, zachowawczym. Działa, działa. Ma podzespoły, ma podzespoły i tak naprawdę tyle. Nie mogę o nim powiedzieć nic złego ani dobrego, ale jeżeli chodzi o MyPhone'a Prime trzy, no to tutaj jedynym prawdziwym wyróżnikiem są te płatności zbliżeniowe in plus i badziewny ekran in minus. Teraz przechodzimy do trzech znacznie ciekawszych smartfonów, które moim zdaniem warto rozważyć, kupując urządzenie do pięciuset złotych.
I możecie mi wierzyć lub nie, ja z każdym z tych urządzeń spędziłem przynajmniej tydzień. Starałem się z nich korzystać, używać tak jakbym używał swojego podstawowego smartfona. To nie był mój żaden drugi, dziesiąty czy trzeci. Po prostu używałem ich normalnie. Czasami szlag mnie trafiał, bo jednak jestem przyzwyczajony do lepszych, droższych urządzeń, ale dzięki temu byłem w stanie wychwycić ich wady. Więc zacznijmy od modelu Xiaomi. Przepraszam, nie Xiaomi, Redmi, bo to jest teraz oddzielna od Xiaomi marka. Właśnie model Redmi siedem A to jest model taki podstawowy i on z jednej strony w mojej opinii jest bardzo dobrze wykonany jak na taki smartfon, z drugiej strony jednak on nie ma żadnych bajerów. Tutaj te ramki są dosyć grube, z drugiej strony ta budowa jest naprawdę symetryczna i nie ma tutaj na co narzekać, jeżeli chodzi o wygląd. Ten smartfon jest po prostu ładny. To, co mnie irytuje, to fakt, że nie mamy czytnika linii papilarnych, więc żeby odblokowywać telefon, muszę za każdym razem wpisywać kod, co sprawia, że czuję się, jakbym się przeniósł co najmniej pięć lat wstecz. To naprawdę nie jest fajne. Oczywiście nie możemy tutaj myśleć o jakichkolwiek płatnościach zbliżeniowych albo innych rzeczach, no bo tego po prostu tutaj nie ma. A jeżeli chodzi o wydajność, no to niestety to powinno być tak super, bo to Xiaomi, Redmi i w ogóle, prawda? No nie do końca, bo ta wersja kosztująca czterysta czterdzieści dziewięć złotych ma zaledwie dwa gigabajty ramu. I co z tego, że ma całkiem niezły procesor Snapdragon, skoro te dwa gigabajty ramu to po prostu za mało. Ja uruchamiam jakąś aplikację, załóżmy maila, uruchamiam Messengera, uruchamiam Facebooka i próbuję uruchomić Spotify i już to mi się w pamięci kasuje. Kiedy na przykład grałem w Pokémon Go na tym smartfonie i uruchamiałem coś innego, to to Pokémon Go momentalnie mi się wywalało z pamięci i musiałem je na nowo włączać. I to nie było fajne w ogóle, to mi bardzo przeszkadzało. No i tak samo szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci, no to trochę za mało, spodziewałbym się przynajmniej trzydziestu dwóch giga. Plusem tego smartfonu jest za to oprogramowanie, bo tutaj mamy Xiaomi M I U I, ale plusem jest dlatego, że mamy tutaj naprawdę wiele funkcji, ale to przez to, że mamy wiele funkcji, jest to oprogramowanie dosyć ciężkie, ponieważ nie możemy tutaj wykorzystać tych funkcji, bo mamy tutaj na przykład klonowanie aplikacji moje ulubione i ja chciałbym na przykład o tym Pokémon Go znowu powiem, na dwóch kontach naraz zagrać. No i ja nie dam rady tego zrobić, bo tej pamięci jest po prostu za mało. Więc mimo że ten Xiaomi Redmi, ten Redmi siedem A wydawał mi się czarnym koniem, bo jest czarny, wydawał mi się czarnym koniem tego zestawienia, to ostatecznie trochę się rozczarowałem i zacząłem zastanawiać się, czy Xiaomi powoli nie obrasta w piórka, skoro Nie jest to sprzęt najlepszy w swojej kategorii cenowej, w tej najniższej. Więc ten model polecam wyłącznie, jeżeli go kupicie na przykład z Chin za jakieś trzysta złotych, a nie za czterysta pięćdziesiąt, albo jeżeli znajdziecie dobrą promocję na model wyposażony w trzy gigabajty ramu i trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, bo taki też jest, ale ja go jeszcze w polskich sklepach tutaj nie widziałem. Jeżeli taki model znajdziecie, to on będzie działał znacznie lepiej od tego i będzie warto go kupić. Moim zdaniem w tej półce cenowej znacznie ciekawiej prezentują się inne smartfony, a mianowicie Alcatel jeden S oraz MyPhone City dwa. Co prawda tutaj nie mamy procesora Snapdragon, tylko w obu mamy procesor Spreadtrum, czyli taka firma jak MediaTek Wam się wydaje ubogim bratem Qualcomma, to Spreadtrum jest ubogim bratem MediaTeka. I ten procesor, wszyscy mówią, że to jest stare, jest złe i to w ogóle nie będzie działać, przestań. Ja się tego trochę bałem, ale z drugiej strony w specyfikacji w tym i w tym mamy cztery gigabajty ramu. Tak, cztery gigabajty ramu za pięćset złotych. Tu i tu mamy też sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej. To generalnie mi się wydaje, że jest jedna platforma sprzedawana różnym producentom, więc dlatego takie same podzespoły ma Alcatel i takie same podzespoły ma MyPhone. I jak to połączenie się spisuje? Naprawdę nieźle. To śmiga, to działa, to naprawdę działa naprawdę fajnie. Ja z tych smartfonów mogłem komfortowo korzystać. One się nie zacinały za bardzo, bo jednak to nie jest najwyższa półka cenowa. One działały płynnie przez większość czasu, bo to jednak nie jest taka najlepsza półka cenowa, ale ja generalnie nie miałem ochoty wyrzucić tych smartfonów przez okno, co jest naprawdę ogromnym osiągnięciem jak na sprzęt za pięćset złotych. Więc pod względem wydajności oba naprawdę fajnie wypadały. Oba mają też czytnik linii papilarnych. Te czytniki działają dobrze, smartfony odblokowuje się naprawdę sprawnie, ale te smartfony mają też akumulatory trzy tysiące miliamperogodzin, oba. I może się wydawać, że to wystarczająco. No niby tak, ale ja jednak korzystam ze smartfona bardzo aktywnie. Dla większości osób te akumulatory być może wystarczą na jeden dzień pracy, aczkolwiek nie jestem pewien, bo ja te smartfony byłem zmuszony ładować w okolicach godziny czternastej. Dla mnie zdecydowanie za wcześnie. Więc tak, te smartfony zapewniają generalnie dosyć dobrą wydajność przez pół dnia pracy, a później trzeba je naładować. I to nie jest takie ładowanie, że jak w najnowszych Samsungach, Huawei'ach, iPhone'ach, że podłączasz i, uff, i jest. To jest stare, wolne ładowanie. Podłączasz i to trwa, i trwa, i trwa, i trwa. Więc musicie po prostu do tych smartfonów dokupić od razu powerbank i mieć świadomość, że będziecie z tymi smartfonami na powerbanku spędzać pół dnia. Niestety. Taka cena wydajności i niskiej ceny.
Ale skoro mówimy tutaj właśnie o czasie pracy, to to pominąłem przy Xiaomi po to, żeby wspomnieć o tym teraz, bo tutaj mamy akumulator cztery tysiące miliamperogodzin, który bez problemu najmniejszego starcza na cały dzień pracy. Więc jeżeli zależy Wam na długim czasie pracy, no to zdecydowanie lepiej wybrać Redmi siedem A. Tylko mamy tutaj taki dylemat, bo albo wybieramy beznadziejne działanie przez cały dzień pracy, albo wybieramy całkiem dobre działanie przez pół dnia pracy. I to jest właśnie taki dylemat, przed którym stają osoby, które chcą wydać na smartfon pięćset złotych. Nie ma tutaj złotego środka, nie da się za tyle kupić idealnego urządzenia, bo jeżeli chcecie mieć sprzęt naprawdę niezły, to wtedy sięgacie po Xiaomi Redmi Note siedem, który kosztuje jakieś tam siedemset złotych albo w lepszej wersji osiemset i wtedy już tych problemów nie macie. Ale jeżeli chcecie wydać na smartfon tylko pięć stówek, długi czas działania albo wydajność i krótki czas działania, nie ma tutaj nic pomiędzy, to wszystko jest sztuka kompromisu. Mógłbym tutaj dodatkowo powiedzieć o tym, że jakie zdjęcia robią i tak dalej, ale to nie ma najmniejszego sensu, bo jak mówiłem, te wszystkie smartfony robią zdjęcia no, dosyć przeciętne. Nie ma co tutaj pokazywać zdjęć, doszukiwać się, czy tutaj jest trochę lepsze, czy gorsze, bo one wszystkie będą tak po prostu złe. W tej półce cenowej nie da się niczego innego uzyskać i warto o tym pamiętać. I zastanówmy się, który z tych smartfonów tak naprawdę warto wybrać. Długi czas pracy, gorsza wydajność, uruchamianie małej liczby aplikacji, na przykład taki smartfon dla babci czy coś. Redmi siedem A będzie naprawdę dobrym wyborem. Tutaj ten akumulator starcza na cały dzień pracy, ekran jest ok, jakość wykonania jest naprawdę ok, nie ma tutaj na co narzekać, chyba że zaczniecie uruchamiać tutaj wiele aplikacji. Wtedy zauważycie, że te dwa gigabajty ramu to w dwa tysiące dziewiętnastym roku po prostu za mało. I jeżeli właśnie należycie do takich użytkowników, no to ja bym wybrał MyPhone'a City dwa albo Alcatela jeden S, które mają te cztery gigabajty ramu, trochę gorszy procesor, ale też sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej. Ale za to działają trochę ponad pół dnia pracy i o tym trzeba pamiętać. Długi czas pracy albo wydajność, tutaj zbyt wielkiego wyboru nie ma, ale załóżmy, że się zdecydowaliście na tę wydajność, to bardziej Alcatel czy MyPhone. Tutaj muszę przyznać, że MyPhone działa troszeczkę szybciej, ponieważ ma czystego Androida albo coś, co tego czystego Androida przypomina, a Alcatel ma swoją autorską nakładkę. Poza tym Alcatel wydaje się troszeczkę lepiej wykonany i większych różnic tak naprawdę tutaj nie ma. Warto wspomnieć o tym, że Alcatel jest jednak troszeczkę mniejszy, więc jeżeli bardzo Wam zależy na tym rozmiarze, to wybierzecie Alcatela. Generalnie oba smartfony są całkiem fajne jak na tę półkę cenową i gdybym miał komuś odpowiedzieć na pytanie, że jaki smartfon do pięciuset złotych kupić nowy, no to zdecydowanie poleciłbym ten albo ten.
I na koniec chciałem Wam dodać, że ja nie boję się krytyki. Ja nie boję się tego, że ten film mógł się komuś nie spodobać. Dlatego jeżeli film się Tobie podobał, to klikasz łapkę w górę. Jeżeli się nie podobał, to klikasz aż dwie łapki w dół. Nie boimy się tego. Jesteśmy gotowi na krytykę. Jeżeli chcesz to zrobić, zrób to. Nie będziemy źli, naprawdę. Poza tym napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o takich smartfonach za pięćset złotych, że jednak kupić jakiś taki nowy, czy zainwestować w używkę. Może komuś rozjaśnicie w głowie trochę i będzie wiedział, co zrobić, jaki smartfon kupić. No i powiedzcie jeszcze, jakie używane smartfony do pięciuset złotych są najlepsze. Poza tym, yy, dzwoneczek i sub, cześć.